Przecież było to tak niedawno, kiedy na ekranach telewizyjnych widzieliśmy te niesamowite zdjęcia z Rio de Janeiro z 2013 roku, z Ewangelii według Świętego Mateusza. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. Ojciec Święty Franciszek zabrał młodych na swój kontynent. Do Ameryki Łacińskiej. Do historii tego spotkania przeszły świadectwa wzruszającego przyjęcia pielgrzymów przez ubogich mieszkańców Faweli i widok plaży Copacabana wypełnionej młodzieżą aż po brzeg oceanu. To właśnie tam papież Franciszek. Zachęcał młodych, idźcie, idźcie bez obawy, aby służyć. I zaprosił na kolejne spotkanie w Krakowie. Nadzieja poranka brzmi ten hymn. Chrystus zachęca nas, chodźcie, młodzi przyjaciele. Chrystus posyła nas, bądźcie misjonarzami. Joanna obstarczył. 在上。這是 <music>